Bardzo serdecznie witam wszystkich na kanale Historia Nieoczywista. Witam wszystkich dotychczasowych subskrybentów, jak również nowe osoby. Zapraszam do lajkowania, do subskrypcji kanału, do udostępniania tych materiałów. Dziękuję za komentarze i za wsparcie kanału. Wspierać kanał można przez portale Patronite, BuyCoffe lub bezpośrednio na YouTube pod przyciskiem wsparcie. Są tam ustawione poziomy wsparcia. Zapraszam do zapoznania się z tymi poziomami, jak również z bonusami, które są oferowane. Być może będziecie zainteresowani takim wsparciem kanału, dzięki któremu kanał będzie się mógł dalej rozwijać i będzie to też pewne podziękowanie za pracę, którą wkładam w przygotowywanie materiałów na ten kanał. Za każde takie wsparcie bardzo dziękuję. A teraz przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka. Po przegranej kampanii polskiej we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku praktycznie od razu zaczęły powstawać organizacje wojskowe o charakterze zbrojnym mające na celu walkę o niepodległość Polski, walkę z okupantami. Doktor Rafał Wnuk przygotował pracę dotyczącą niedokończonego scalenia próby włączenia Narodowych Sił Zbrojnych do Sił Zbrojnych w kraju, w której to pracy opisał, jak przebiegały prace nad scaleniem różnych organizacji wojskowych w jedną całość, żeby stworzyć armię polską, armię polską podziemną pod jednym dowództwem na terenie okupowanej Polski. Na początku generał Michał Tokarzewski stworzył Służbę Zwycięstwu Polski. Kiedy w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku generał Tokarzewski przekazał raport o, o powołaniu S Z P generałowi Sikorskiemu, natychmiast on, jako naczelny wódz, kazał rozwiązać tą organizację i stworzyć nową Związek Walki Zbrojnej, na którego komendanta powołał generała Kazimierza Sosnkowskiego. Sikorski nie chciał, żeby w Polsce urosła jakaś organizacja, która mogła być przeciwna jego wizji politycznej, która mogłaby się stać w kraju inną siłą polityczną, niezależną od rządu w Londynie. Dlatego na początku Z W Z miał mieć charakter czysto wojskowy, apolityczny i dowództwo na uchodźstwie miało to gwarantować. Szybko okazało się, że dowództwo z innego kraju nie jest właściwe, nie jest możliwe, dlatego powołano dwie komendy Z W Z-u w Warszawie na zachód kraju i Lwów, Wilno na wschód kraju, okupację sowiecką. Szybko zostali aresztowani oficerowie, którzy mieli tworzyć konspirację pod okupacją sowiecką, dlatego Warszawa stała się głównym ośrodkiem władzy Z W Z-u w kraju.
Kiedy Francja upadła, a rząd polski przeniósł się do Londynu, Sikorski decyduje, żeby wzmocnić pozycję dowództwa Z W Z-u, jak również wzmocnić dowódcę Z W Z-u w kraju, czyli generała Stefana Roweckiego, pseudonim Grot. Generał Sikorski mianuje go komendantem głównym Z W Z, natomiast od września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku komendant główny Z W Z, czyli później Armii Krajowej, był nazywany dowódcą sił zbrojnych w kraju. Rozkaz naczelnego wodza był jasny: tworzenie podziemia wojskowego o charakterze zbrojnym, w którym to będzie jeden ośrodek władzy. Sikorski pisał, że ośrodkiem dyspozycji wojskowej może być tylko jedna organizacja o charakterze najściślejszym, to jest Z W Z, której muszą podporządkować się wszystkie inne organizacje wojskowe. Jedną z dróg podporządkowania jest przyjęcie do Z W Z komend kierowniczych ośrodków innych organizacji. Większość mniejszych organizacji wojskowych podporządkowała się Z W Z-owi, chociaż traciły niezależność, to stawały się częścią polskich sił zbrojnych. Jednak o wiele trudniejsze było podporządkowanie się organizacji wojskowych, które były zależne czy były przedłużeniem stronnictw politycznych. Niektóre z takich organizacji uznawały, że ich ideologia jest ważniejsza niż scalenie z Z W Z-em czy Armią Krajową, że ich cele są nie do pogodzenia z celami stawianymi przez Z W Z A K. Takie na przykład stanowisko prezentowali polscy komuniści, dlatego Gwardia Ludowa nie została włączona do Z W Z-u. Poza cywilnymi i politycznymi strukturami polskiego państwa podziemnego również znalazł się obóz narodowo-radykalny, który występował w trakcie okupacji jako Grupa Szańca. Oni z jednej strony deklarowali uznanie rządu w Londynie, ale występowali przeciwko jego przedstawicielstwom w okupowanej Polsce. Dlaczego tak było? Ponieważ wyznawali radykalną ideologię, która zakładała przeprowadzenie narodowej rewolucji, a w wyniku tej rewolucji miało powstać katolickie państwo narodu polskiego. Oczywiście to państwo miało być rządzone przez ten obóz nacjonalistyczny, przez jedną partię, dlatego Grupa Szańca, organizacja wojskowa Związek Jaszczurzy, pozostawała poza Związkiem Walki Zbrojnej i nie chciała scalić się z Z W Z-em. Kolejną organizacją wojskową, która powstała przy stronnictwie politycznym, była Narodowa Organizacja Wojskowa, która działała przy Stronnictwie Narodowym.
Bardzo szybko w Stronnictwie Narodowym pojawiły się dwa nurty. Pierwszy. Szybko powinno się dążyć do tego, żeby Narodowa Organizacja Wojskowa scaliła się z Z W Z-em, a drugi nurt był taki, że S N powinno mieć własne ugrupowanie o charakterze zbrojnym, niezależne od Z W Z-u. Miała być to organizacja wojskowa, która podlegałaby naczelnemu wodzowi, ale nie podlegałaby komendantowi Z W Z w okupowanej Polsce. Odmawiali oni włączenia N O W do sanacyjnej, jak to określali, organizacji Z W Z, natomiast chcieli uczestniczyć jako Stronnictwo Narodowe w pracach cywilnych i politycznych Polskiego Państwa Podziemnego. W maju czterdziestego pierwszego roku dotychczasowy szef Stronnictwa Narodowego zostaje aresztowany, a nowym prezesem S N zostaje zwolennik scalenia Stefan Sacha. Generał Sikorski trzeciego września czterdziestego pierwszego roku wydaje kolejny rozkaz dotyczący scalenia. Napisał on w tym rozkazie, że organizację wojskową w kraju uznaje za główną część dowodzonych przez niego sił zbrojnych. Podkreślił też, że ugrupowania wojskowe separujące się lub opozycyjne należy podporządkować komendantowi Z W Z wszelkimi środkami. Delegat rządu miał udzielić jak najdalej idącej pomocy komendantowi Z W Z. Rozkaz naczelnego wodza zabraniał też wspierania materialnego, przesyłania funduszy takim organizacjom i wspierania ich ze środków, które były przesyłane przez Londyn do kraju. Podkreślał Sikorski bezwzględny nakaz odseparowania Z W Z od partii politycznych. W lutym czterdziestego drugiego roku Sikorski zmienia Z W Z na Armię Krajową. To był dość ciekawy zabieg, ponieważ od tej chwili to już nie był związek, tylko Armia Krajowa i często ludzie, którzy byli w tych mniejszych związkach o charakterze zbrojnym, czy dowódcy takich ludzi musieli tłumaczyć podkomendnym, czemu my nie jesteśmy w Armii Polskiej, tylko w jakimś związku, być może małym czy lokalnym. Miało to wpływ na działania scaleniowe związane z wcielaniem Narodowej Organizacji Wojskowej do Armii Krajowej. Prezes Stronnictwa Narodowego w obecności generała Roweckiego podjął decyzję o scaleniu. Następnego dnia odbyła się odprawa Komendy Głównej Narodowej Organizacji Wojskowej, w trakcie której prezes S N poinformował o scaleniu.
Komendant główny N O W i najbliżsi współpracownicy poparli tą decyzję, natomiast większość Komendy Głównej Narodowej Organizacji Wojskowej była przeciwna. Dlatego przeciwnicy scalenia powołali tymczasową komisję rządzącą Stronnictwa Narodowego i ogłosili przejęcie władzy nad partią i nad ich wojskową organizacją. W pierwszym wydanym przez nich dokumencie sprzeciwili się decyzjom podjętym przez premiera Sikorskiego, jak również sprzeciwili się decyzjom, które podjął polski rząd na emigracji. Oczywiście nie uznawali decyzji, które wydał Sikorski jako wódz naczelny i nie uznawali komendanta głównego Armii Krajowej. Armię Krajową w Polsce nazwali emanacją sanacji i zapowiedzieli, że będą przez nich tworzone i dalej wspierane siły zbrojne w okupowanej Polsce, które będą niezależne od Armii Krajowej. Jak oni określili, będą to narodowe siły zbrojne. W odpowiedzi na to Sikorski wydaje kolejny rozkaz, w którym obarcza tą grupę, która nie chciała się podporządkować w Stronnictwie Narodowym scaleniu. Nakazywał też w tym rozkazie jeszcze raz, że wszystkie organizacje wojskowe mają się podporządkować komendantowi Armii Krajowej, jak również zabraniał żołnierzom A K przynależności do innych organizacji o charakterze zbrojnym wojskowym w okupowanej Polsce. Osoby, które popierały w Stronnictwie Narodowym scalenie, jak również ludzie, którzy byli za tym, żeby współpracować z całym państwem podziemnym w Polsce, dostosowali się do rozkazu naczelnego wodza, a generał Rowecki odebrał od komendanta N O W pułkownika Rokickiego przysięgę. Natomiast ta grupa, która się oderwała od Stronnictwa Narodowego, gdzie liderem był Zbigniew Stypułkowski, podjęli rozmowę z grupą Szańca, która się wywodziła z O N R-u. Te negocjacje doprowadziły do tego, że zostały stworzone Narodowe Siły Zbrojne z dwóch organizacji, z ludzi, którzy nie zostali scaleni z Armią Krajową, a należeli do Narodowej Organizacji Wojskowej i z Organizacji Wojskowej Związku Jaszczurzego. Na dowódcę Narodowych Sił Zbrojnych wybrano pułkownika Ignacego Oziewicza, pseudonim Czesław. Rozkaz, który wydał komendant N S Z-u, brzmiał: w chwili obecnej Armia Polska znajduje się poza granicami kraju. Wy zatem, nie mogąc czynnie walczyć w jej szeregach zgrupowani, zostaliście w Organizacji Narodowych Sił Zbrojnych. Kolejnego dnia przesłał generałowi Roweckiemu powiadomienie, że powstało N S Z. Deklarował chęć podjęcia rozmów na temat scalenia.
Można więc powiedzieć, że było tutaj działanie dwutorowe. Z jednej strony kierował takie informacje do żołnierzy N S Z-u, swoich podkomendnych, że w Polsce nie działa Armia Polska, mimo że znał rozkazy naczelnego wodza dotyczące scalenia z Armią Krajową, a w liście do komendanta Armii Krajowej deklarował chęć podjęcia rozmów dotyczących scalenia. Narodowe Siły Zbrojne i jej organy propagandowe negowały to, że Armia Krajowa była polskim wojskiem w kraju uznawanym przez rząd polski. Różnego rodzaju pisma, rozkazy przekonywały ludzi podległych komendantowi N S Z-u, że i Armia Krajowa, i N S Z ma takie samo umocowanie prawne. Atakowano A K, że miała charakter sanacyjny, że ulegała wpływom komunistów. Natomiast N S Z była jedyną organizacją prawdziwie narodową, która mogła przeciwstawić się zagrożeniu komunistycznemu i kroczyła ku zorganizowaniu Wielkiej Polski Katolickiej. A zatem inne sygnały kierowano do Komendy Głównej Armii Krajowej i do władz polskich na uchodźstwie, a inny przekaz był kierowany w dół do żołnierzy N S Z-u. Problemem Narodowych Sił Zbrojnych był brak jednolitego kierownictwa politycznego. Ludzi z grupy Szańca, jak również buntowników z Stronnictwa Narodowego nie łączyła ideologia, wręcz można powiedzieć, że ideologicznie, politycznie ci ludzie byli od siebie bardzo odlegli. Przywództwem w N S Z-cie byli politycy Stronnictwa Narodowego Stypułkowski, Michałkowski, Stojanowski i trzech polityków z grupy Szańca: Marcinkowski, Iłłakowicz i Wawrzkowicz. Po scaleniu tych dwóch środowisk w N S Z te grupy zaczęły rywalizować o wpływy w terenie, a organizacja nawet wiosną czterdziestego trzeciego roku stanęła przed widmem rozpadu, dlatego działacze tych środowisk zawarli porozumienie i powołali czterdziestoosobową tymczasową Narodową Radę Polityczną, pod którą były podporządkowane Narodowe Siły Zbrojne. Armia Krajowa podjęła rozmowy z tą nowo utworzoną tymczasową Narodową Radą Polityczną. N S Z chciał jednak bardzo dużej autonomii w ramach Armii Krajowej. Na przykład dowódca N S Z miał być zastępcą komendanta A K.
W swoim dokumencie również głosili, że N S Z są podstawą przyszłej Armii Narodowej. Generał Komorowski, który był negocjatorem z ramienia komendanta głównego A K, odrzucił postulaty N S Z-u. Dlatego Narodowe Siły Zbrojne wpadły na pomysł, żeby ominąć Armię Krajową, ominąć dowództwo A K i zwrócili się do delegata rządu na kraj. Chcieli oczywiście otrzymać od delegata rządu poparcie swoich tez, swoich postulatów. Jednak Jan Stanisław Jankowski, delegat rządu na kraj w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, jednoznacznie się opowiedział za Armią Krajową. W swoim piśmie napisał: mimo że rozporządzenie pana premiera, rozkazy naczelnego wodza i komendanta sił zbrojnych w kraju oraz moje oświadczenie dostatecznie już wyjaśniły, jak zostało uregulowane scalenie wysiłków wojskowych w kraju i komu zostało powierzone dowodzenie, dotychczas jeszcze są próby siania w tej dziedzinie zamętu. Ostatnim wydarzeniem takim jest utworzenie samozwańczej Komendy Narodowych Sił Zbrojnych, której rozkazy obliczone są na wywołanie wrażenia, że stosunki rozkazodawcze w dziedzinie wojskowej w kraju są jeszcze płynne. Z ramienia naczelnego wodza i ministra obrony narodowej wszystkie sprawy wojskowe w kraju reguluje komendant sił zbrojnych w kraju. Wszelkie przeciwstawianie się powyższemu jest robotą szkodliwą i zasługującą na potępienie. A więc zwrócenie się N S Z-u do delegata rządu na kraj było przysłowiowym strzałem w kolano. Ludzie ci nie osiągnęli nic z tego, co chcieli osiągnąć, a nawet jeszcze bardziej zostali pogrążeni przez delegata rządu na kraj. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w różnych wydawnictwach radykalnej prawicy ukazywały się artykuły, które podważały fundamenty polskiego państwa podziemnego. Między innymi w tych pismach i w tych artykułach były tezy i stwierdzenia, które odrzucały demokrację parlamentarną, ponieważ twierdzono, że jest to wymysł żydomasoński i ma żydomasoński rodowód. Porównano też tak zwanych ludzi września, czyli jak nazywano sanację, że oni mają przewagę w Armii Krajowej, że oni doprowadzili do klęski w wojnie z Niemcami i że propaganda ludzi wrześniowych przypomina propagandę i metody stosowane przez Józefa Goebbelsa. N S Z przedstawiało siebie jako jedyną prawdziwie niezależną siłę, która reprezentuje polskie interesy narodowe.
Oczywiście Armia Krajowa skrytykowała mocno takie stanowisko, że jest ono niegodne i że podważa mandat Armii Krajowej i komendanta głównego jako naczelnego dowódcy polskich sił zbrojnych w kraju. Co więcej, organy kierownicze Narodowych Sił Zbrojnych twierdzili, że kiedy wybuchnie powstanie powszechne w okupowanej Polsce, to powinny istnieć dwie armie jednocześnie, dwie odrębne armie jednocześnie, czyli Armia Narodowych Sił Zbrojnych i Armia Krajowa, które miały działać na innych terenach. N S Z twierdził, że aktywność tej armii skupi się na ziemiach zachodnich, natomiast Armia Krajowa powinna skupić się w centrum i na wschodzie Polski. Warto tutaj poddać pod rozważenie i zadać pytanie, czy takie stanowisko było jakkolwiek rozsądne, żeby w przypadku takiego powstania powszechnego w okupowanej Polsce mogły istnieć dwie niezależne organizacje wojskowe, dwie niezależne armie, które miałyby działać rzekomo na innych terenach. Trzeba też przy tym zauważyć, że N S Z były sześciokrotnie mniejsze niż A K. Dodatkowo nie miały legitymacji rządu polskiego. Mimo tych oskarżeń, przepychanek, Armia Krajowa i N S Z powróciły do rozmów trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy spotkali się generał Rowecki i pułkownik Oziewicz. Szybko po rozpoczęciu negocjacji wszystko się jak zwykle znowu zaczęło psuć. Rowecki wysłał do Oziewicza pismo, w którym potępiał to, jak zachowują się ludzie związani z Narodowymi Siłami Zbrojnymi. W tym piśmie pisał między innymi: stwierdzam, że nieprzytomna kampania prasowa organów reklamujących akcję tworzenia niezależnie ode mnie Narodowych Sił Zbrojnych odgrywa tu znaczną, a niechlubną i szkodliwą rolę. Okłamywanie opinii i jątrzenie szeregów przeszkadza wytworzeniu się atmosfery koniecznej do zakończenia scalania przez wcielenie w podległe mi szeregi również N S Z. Fakt pozostawania N S Z na uboczu jest niedopuszczalny, a próby rozbijania jedności żołnierskiej w kraju przez prasę N S Z karygodne. Rozmowy scaleniowe, które były prowadzone w takich okolicznościach, nie mogły przynieść dobrych efektów. Oziewicz i Stypułkowski, którzy przy-, występowali jako przewodniczący T N R P, deklarowali chęć zjednoczenia z Armią Krajową, ale uzależniali to od tego, czy N S Z będzie miała niezależność w ramach A K.
Kiedy generał Rowecki został aresztowany, to rozkaz, który został wydany przez N S Z, pokazywał pewnego rodzaju ambicje tych ludzi, ponieważ w tym rozkazie czytamy o tym, że w walce z okupantem silniejszy ma zawsze obowiązek wesprzeć słabszego i teraz pozostaliśmy na terenie kraju jako najsilniejsza organizacja. Czyli oni twierdzili, że N S Z jest najsilniejszą organizacją na terenie okupowanej Polski. Co ciekawe, ten dokument był sygnowany rzekomo przez pułkownika Oziewicza, którego aresztowano dwa dni przed komendantem A K i przez miesiąc był w areszcie niemieckim. Kolejnym dużym problemem była sprawa nominacji na nowego komendanta N S Z, pułkownika Kurcyusza. Pułkownik ten był członkiem Armii Krajowej, zaprzysiężonym. W sierpniu czterdziestego drugiego roku aresztują go Niemcy. W grudniu Armia Krajowa go wykupuje i zostaje przeniesiony do rezerwy. Jednak nowy szef N S Z-u po wyjściu z więzienia, po tym wykupieniu, wstąpił właśnie do N S Z i ukrył to przed szefami z Armii Krajowej. Z czym to się wiązało? Jak wcześniej wspominaliśmy, był wydany rozkaz naczelnego wodza, który zakazywał żołnierzom Armii Krajowej przystępowania do innych organizacji wojskowych w kraju. Dodatkowo ludzie, którzy by tak postąpili, odpowiadali sądowo i karnie. Dlatego nowy komendant N S Z-u próbował ukrywać swoją tożsamość przed komendantem głównym Armii Krajowej. Wobec tego nie mógł spotykać się z tymi ludźmi z Armii Krajowej i reprezentować Narodowych Sił Zbrojnych jako dowódca N S Z-u w takich bezpośrednich spotkaniach. Kiedy wrócono do rozmów scaleniowych, to sztab Narodowych Sił Zbrojnych, jak również ich polityczni przełożeni próbowali ukryć, kim jest dowódca N S Z-u. Jednak generał Komorowski, który został komendantem Armii Krajowej, szybko otrzymał informację o prawdziwej tożsamości pułkownika, który to został dowódcą N S Z-u. Komenda Główna Armii Krajowej dosyć sprytnie zadziałała, ponieważ nie ujawniła swojej wiedzy na ten temat, natomiast wysłała do pułkownika Kurcyusza rozkaz, a w tym rozkazie była zawarta wiadomość, że ma się on z powrotem stawić do służby. Co zrobił nowy dowódca N S Z-u? Złożył fałszywy meldunek, że pełni rolę doradcy technicznego w delegaturze na odcinku kolejnictwa. Nie przyznał, że jest dowódcą N S Z-u. A zatem już tutaj komendant główny Armii Krajowej i dowódca sił zbrojnych w kraju miał niezbite dowody i argumenty, że nowy dowódca N S Z-u tak naprawdę powinien zostać postawiony przez sąd za złamanie wcześniejszych rozkazów naczelnego wodza.
Wobec tego, że rozmowy scaleniowe nie przebiegały pomyślnie, to generał Komorowski postanowił działać bardziej zdecydowanie i już nie prosić i negocjować, tylko wręcz rozkazywać. Nakazał reprezentującemu dowódcę Armii Krajowej, pułkownikowi Rostworowskiemu, przekazać N S Z-owi warunki, na których N S Z miał rozpocząć akcję scaleniową najpóźniej piętnastego października. Te wytyczne były przekazane piętnastego września, czyli N S Z miał miesiąc czasu. Generał Komorowski jako dowódca sił zbrojnych w kraju zapowiedział też, że wyciągnie wszystkie konsekwencje dla ludzi, żołnierzy, którzy odmawiają wykonania tego polecenia. Wobec tego Narodowe Siły Zbrojne chciały odwołać się do samego naczelnego wodza. O tym, co przyniosła ta misja, powiemy w kolejnej części historii o scaleniu Armii Krajowej z N S Z-em. Zapraszam do komentarzy. Jak zwykle poproszę o komentarze kulturalne, bez przekleństw. Dziękuję za wysłuchanie tego materiału i do zobaczenia w kolejnym.